This old man, he played one, he played knick-knack on my drum with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Witamy Was w kolejnym filmiku. Kochani, oczywiście z naszej kuchni i mm, to będzie kolejny filmik, w którym mój mąż będzie robił danie takie po, po swojemu, które nam niesamowicie smakuje i zawsze go prosimy, żeby on to robił. Są takie dania, które po prostu ja nie potrafię zrobić tak jak on i nie smakują tak jak zrobi to mój mąż. Także mam nadzieję, że Wam się uda, jeżeli postanowicie wypróbować. I cieszę się, że tak bardzo cieplutko przyjęliście ten pierwszy filmik. Dostałam mnóstwo wiadomości, że tak bardzo Wam posmakowała sałatka z tuńczykiem, pasta niby, zależy jak kto i z czym zje. Także bardzo, bardzo nam jest miło i przechodzimy do kolejnej potrawy. Kori, co będziemy robić?
Co?
Co będziemy robić? Co będziemy jeść? Co to jest?
Eee, we gaan kip klaarmaken.
A, a, a jak jest kip po polsku?
Eh, kurczak.
Kurczak.
No.
Będziemy pałki, takie drumsticks, nie?
Tak.
Jak widzicie, będziemy robić dzisiaj kurczaka. Wiecie, że kurczak to jest dla mnie... E, ja mogę codziennie jeść. Dla mnie mogłoby nie istnieć żadne inne mięso. Także zaczynamy. Słuchajcie, tam mamy dosyć dużo, tak, kurczaka, pałek z, kur-, z kurczaka, z którego obierzemy skórę, dlatego że skóry nie będziemy e, jeść, bo ona będzie miękka.
Kurczak. No.
To będzie taka potrawa w jednym dużym e, garnku. U nas to akurat będzie wok, bo takie, taki duży garnek potrzebujemy i teściowa przychodzi, potrzebujemy po prostu więcej pałek. Do tego nie będzie ziemniaków ani nic innego, tylko będziemy jeść to z chlebem jako e, danie obiadowe. Co tam dalej jest?
Champignon.
A jak po polsku?
Ja nie wiem.
Nie wiesz?
Nie.
Pieczarki.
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 Nie pieczarki.
No.
Dobra, pieczarki. Co dalej?
Eh, sweet chili.
Y, słodki y, sos chili.
Eh, Jamaica jerk.
To jest, słuchajcie, tu tutaj w Holandii możemy kupić takie przyprawy.
No.
Pokaż trochę niżej. Takie przyprawy. Ten akurat, one są bez soli, są rewelacyjne. To jest akurat Jamaican Jerk, ale mamy też Cajun, dużo, dużo więcej.
No tak.
Naprawdę są rewelacyjne i można je kupić w Jumbo. Także bardzo, bardzo polecam. Do tego... Aha, i to jest w ogóle przyprawa do kurczaka. Świetnie smakuje. Do tego ma, będziemy mieli sól. U nas jest sól himalajska, pieprz świeżo zmielony.
No, też.
Do tego kostki rosołowe z kurczaka i tymianek.
Thyme.
Dalej mamy tu pietruszkę.
Tak.
Nie, to, to jest szczypiorek. Tam jest pietruszka. Nie, to jest pietruszka, tak.
O tak, a tak.
Szczypiorek, pora, E, boczek, troszeczkę boczku, tak do smaku.
Papryk.
Papryki dużo znów.
Trzy. Dwa.
<laughs> Trzy czy dwa?
Nee, trzy. A dwa.
Aha, trzy papryki, no tak.
No.
Przepraszam, trzy papryki, dwie cebule, dwie marchewki, czosnek.
Czosnek.
Ile czosnku?
Pięć.
Pięć, co ty nas zabić chcesz?
No, normalne.
Normalne, pięć. Do tego mamy y, imbir,
E, mhm.
kawałek kapusty i tam mamy taką, to nie jest fasolka, to jest taki jakby groszek, sweet, y, coś tam, sweet,
Sweet, sweet, sweet beans.
no słodki, słodki groszek, ale słuchajcie, aha, i jeszcze um, olej kokosowy, żeby na tym smażyć.
Yeah. Mhm.
Ale słuchajcie, tak szybciutko, szybciutko wam powiem, bo y, tą potrawę on robi dosyć często i używamy po prostu warzyw, jakie mamy, albo jakie już powinny być zużyte, bo się tam, nie wiem, po, po, przysuszają. Także nieraz nie mamy w ogóle kapusty, zawsze jest papryka, bo to jest po prostu, musi być. Zawsze jest czosnek i cebula, ale nie zawsze jest marchewka, nie zawsze jest pora um, i nie zawsze są pieczarki. Zależy co mamy, ale mm, myślę, że w tym wydaniu będzie to pychota. Także kochani, a mój Korte będzie wszystko kroił, już wszystko tutaj pomył, pokroi i przejdziemy do dalszej części. A będziesz marynował kurczaka?
No, ik kan eerst de vel eraf.
No, on na razie obierze to ze skóry, bo ona będzie miękka, nie lubimy miękkiej skóry z kurczaka, także to obierze i będzie później marynował, czy nie wiem, przyprawami oteguje.
No. Nee. No.
Ale powiem wam, że co chciałam wspomnieć, wiecie, że ostatnio też nie jem w ogóle, nawet jak są chrupiące skóry z kurczaka, <laughs> bo ja byłam u Asi w Rotterdamie i poszłyśmy do K F C, a Asia mówi, ja nie biorę tych hot wingsów, bo mówi, bo, bo tam pierze siedzi. Ja mówię, Asia, wiesz co, nie mów mi takich rzeczy, bo nie będę jeść. Także na razie jestem wyleczona ze skóry z kurczaka, nie będę piór jeść. Okej, kochani, także zaczynamy. Moi drodzy, wszystko jest już pokrojone, poszatkowane. Kurczak jest zamarynowany właśnie w tych przyprawach y, ja, jamajskich, ale to oczywiście też według własnego uznania. Tam jeszcze dodał chyba papryki słodkiej. Em, tutaj przejdę dalej. E, kazałam mu, żeby, wiecie, <laughs> znaczy kazałam, poprosiłam, żeby to chociaż, chociaż tak było wie-, w miarę schludnie, e, bo u niego to zawsze bomba wybucha, ale jest ok moim zdaniem. E, papryka pokrojona, bulion tutaj się już, e, rozpuszcza. Można też użyć, e, takiego, wiecie, z rosołu, no ale u nas akurat nie było, także, e, postanowiliśmy wykorzystać kostkę rosołową. E, por jest pokrojony, tutaj reszta jest też pokrojona i będziemy smażyć, słuchajcie, pieczarki. Pieczarki, które już tak, e, za dobrze nie wyglądają i na razie je smażymy, e, osobno.
A dlatego smażymy je osobno, znaczy mąż smaży je osobno, co by się ładnie przyrumieniły, bo później jak w garnku będzie za dużo, to one już się tak nie przyrumienią. Także on często smaży y, rzeczy osobno. Także poczekamy na pieczarki i przechodzimy do następnego kroku. A tu sam kucharz. Dzień dobry, panie kucharzu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, wszystko w porządku?
Tak.
Tak?
A ty?
A ja, ja bardzo... Jak ty w porządku jesteś?
Tak? Ja tak.
<laughs> To ja bardzo w porządku. No, będzie dobre?
Tak. Tak.
Tak?
Tak.
Pycha.
Uj, co, co, co.
Bardzo pyszne.
Ty? Tak, tak. Lub.
Okej, a, a na rybach byłeś?
Nie ma. Zimno.
Ale zimno, ale byłeś na rybach.
Tak.
I nogi miałeś mokre, nowe buty, nowe buty trzeba kupić.
Tak, tak, tak.
Nie? Tak, znowu kasa, kurka wodna.
No.
Pieczarki już się usmażyły prawie, prawie że. One mają być naprawdę takie suche, przyrumienione. I smażymy pałki tutaj na woku, ale oczywiście nie wystarczy miejsca, to jeszcze na patelni. Już teraz bez oleju, dlatego że olej znajduje się w marynacie. Ale one duże są, nie?
No tak, no.
Duże. To pewnie jutro też będzie jeszcze. Jutro.
No, jutro do pracy.
Do pracy weźmiesz, tak?
<laughs> Tak.
U nas zawsze kłótnia jest, jak mamy schabowe, słuchajcie, bo przeważnie więcej smażymy, że później jakiś chleb czy co. <laughs> To kłótnia jest, kto weźmie do pracy. Nie? Mecznicy ose.
To, o.
<laughs>
Lubisz, nie?
Co?
Lubisz.
Lubisz, nie? No, ja też lubię.
No.
Ale wolę kurczaka.
Ale nie ma zelf gemaakt.
Ale tylko tak, właśnie, tylko schabowe, żeby samemu zrobić, a nie kupowane jakieś takie opanierowane, nie. I jak widzicie, pałki już są podsmażone, teraz wlewamy bulion do pałek.
Pół.
Pół bulionu.
Pół. Tak. Tak. Klein vuur.
Tak, zmniejszamy ogień, nakładamy pokrywkę i niech one sobie tam dochodzą.
Deksel erop. Oké.
Ok. I teraz smażymy boczek. To jest oczywiście opcjonalne, ale mamy tutaj, kurczę, odgłosy i zapachy.
Mhm.
Dodajemy cebulę, marchewka.
Paprykę. Porę.
Co? Pole?
Po, por. Maar elke keer als jij zegt, ben ik te laat met het knopje indrukken. Mówię, że za wcześnie mówi, ja zapominam, znaczy nie zdążam włączać play. To chwilkę musi się podsmażyć. Dodajemy czosnek
Czosnek i kemper.
i gęber, i imbir. Co to jest?
Kapusta.
Tak, <laughs> kapusta. Kapustę dodaję.
Marchewka i kapusta. Ja wiem.
Ty wiesz? A co jeszcze tam jest?
Mój kolega, nie? Marchewka. Peter Wortel.
Aha, <laughs> kolega, on ma kolegę, który się nazywa Marchewka. <laughs> Jeszcze pamięta z Polski. On mnie, Wortel się nazywa, no to Marchewka, to on to pamięta.
En ik kan nog aan de zijkant op gebruiken.
Tak, słuchajcie, jeżeli używacie woka, to te brzegi też się nagrzewają, także to fajnie wszystko można e, równomiernie e, podsmażyć.
Oké.
Tak? Co teraz?
Zo.
Sól i, i pieprz.
Sól i pieprz.
Posolić, popieprzyć i za okno wypieprzyć. <laughs> Tak jest.
I rura.
I rura. I stilonowa.
Tak.
<laughs> A Stilonowa to hotel, <laughs> w którym dancingowaliśmy, nie?
Tak. Dancing, dancing.
Tak, dancing.
Muzyka.
Muzyka, tańce, hulańce.
Tańce, no. I, i wodka.
I rura. I wodka.
<laughs>
Tak, teraz idzie ten groszek.
Sweet.
Sweet, jak to się mówi, Corina to?
No nie wiem.
Ja też nie wiem.
Ale on heet de pultjes.
W, Holand- w Holandii to pylcierz, ale jak to tak się na, po polsku nazywa? To nie wiem. I podsmażone, mm, no, champignons, tak.
Champignon. Campione, campione.
Ale co to jest? Pieczarki, pieczarki, tak.
On tutaj zrobił dziurę i dodaje sos chili, słodki sos chili. Tak na oko.
Van de, van de bouillon.
Bulion. Teraz resztki bulionu wlewamy.
Dan vind ik dat heel lekker gerecht.
Mhm. I koniecznie tymianek. My mamy suchy, ale możecie użyć świeży. Pycha. Tymianek musi być w tej potrawie. Nie?
Hm?
Tijm moet zijn, hè?
Ja. Ik vind tijm heel lekker, ook geuren en smaken en.
Ja. Tak jest.
Mm.
Bardzo lubi on zapach i smak tymianku. Hmm.
Oké.
I teraz przekładamy nasze pałki kurczaka do warzyw. Hmm, ale zapachy lecą, Kori. Głodna jestem.
En we gaan ze gewoon lekker allemaal een beetje bekleden.
I resztę sosu, co tam było w pałkach, to oczywiście też przelewamy wszystko do woka. Tak. I co? I teraz przykrywamy za chwileczkę, nie? Drek doe je toch een deksel op, hè?
Mhm.
No, za chwileczkę pójdzie tutaj na to pokrywka.
Tak.
I on to się musi już teraz dusić na małym ogniu, także przełożymy na inny palnik.
Zetten.
No jak mówię, trzydzieści czterdzieści pięć minut, tak żeby to fajnie wszystko ze sobą się przegryzło. I
Hier, deze past nog niet meer.
tak, nawet pokrywka nie pasuje, taki, tak, tak dużo żar, żarła. Dobrze, kochani, to połączymy się, jak już będziemy serwować. Ok, kochani, potrawa już prawie gotowa i ja wam mówiłam, żeby to na pół godziny czterdzieści pięć minut. Nie, aż kurczak będzie miękki, warzywa. U nas było to dosłownie dwadzieścia minut, bo był, bo już się praktycznie trochę rozpadał. Także musicie e, patrzeć. Dodajemy na koniec szczypiorek pokrojony i pietruszkę. Tak?
Tak.
Tak.
I mieszamy.
No. En gewoon er doorheen roeren.
I to jest dosłownie, on mi dał próbować. Pycha. I kochani, tak wygląda tutaj już na stole, bardzo prosto. Po prostu mamy talerze różowe dla dziewczynek, <laughs> a szare dla chłopczyków. I do tego bagietka i będziemy nakładać tak na talerze i z bagietką maczać w sosie. To jest po prostu obłędnie pyszne. Co? Mhm. Pycha. Naprawdę jest pyszne, także spróbujcie, dajcie mi znać, czy smakowało. I dziękuję Wam dziś za oglądanie. Do zobaczenia do kolejnego filmiku. Pa, pa!